Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. To jest Marta.
Witam.
Cześć Martunia. Marta jest osobą, która wraz ze swoim narzeczonym Piotrem od miesiąca zamieszkali w Tajlandii jako nasi nowi lokatorzy w budynku u dewelopera, w którym kupili mieszkanie. No i dzisiaj nam opowie, co ciekawego wydarzyło się przez ten miesiąc, a wydarzyło się bardzo dużo. Lecimy, zostawcie suba, let's go! No okej, Martunia, powiedz, jak w ogóle e, się mieszka, jak ten pierwszy miesiąc, e, bo to dla Was była taka dosyć jakby duża zmiana, przeprowadzić się, no bądź co bądź z deszczowej Wielkiej Brytanii, dokładnie z Bristolu, do słonecznego e, raju, raju na ziemi, prawda?
Oj tak. Raju na ziemi. Cześć kochani, właściwie już się poznaliśmy jakąś chwilę wcześniej na poprzednim wideo. Słuchajcie, no minął już miesiąc, ponad miesiąc, jak tu jesteśmy. Pogoda jest super, no są tutaj chwile, te momenty jednak tego, tego deszczu, no bo jeszcze mamy tą porę deszczową, ale właściwie na koniec tego miesiąca już zaczynamy od sezonu, także czekamy też na, na dużo więcej um, osób przyjeżdżających um, tutaj, tutaj do nas.
Pora deszczowa. Mhm.
Natomiast jak się mieszka? No mieszka się świetnie, tak? Mieszka się świetnie, mamy swój własny kącik, fajnie urządzony już.
Pokażesz następnym razem, bo jeszcze nie jest skończony.
No nie wiem. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, no bo tak, my jesteśmy u dewelopera, zresztą którego już nieraz Wam pokazywałem.
Mm.
Martunia też kupiła z Piotrem tutaj swój unit.
Tak jest.
Jeszcze nam go nie pokaże, ponieważ jeszcze nie jest do końca skończony. Oni wzięli opcję fully fitted, czyli nie do końca umeblowany, ale też nie stan deweloperski. Są w trakcie urządzania, więc wygląda to niesamowicie, jaką inwencją twórczą się wykazali. Natomiast dzisiaj mamy parę niespodzianek i tak pokażemy Wam parę rzeczy, które się bardzo zmieniło, ponieważ, ale dobrze, zostawmy to jako niespodzianki. Największą chyba niespodzianką jest fakt, że Marta, jako osoba, która przyleciała no tutaj zamieszkać po prostu do Tajlandii, nagle się okazało, że jest zapotrzebowanie, jest wakat na e, polskojęzycznego z racji e, bardzo dużej ilości sprzedanych unitów, e, polskojęzycznego supervisora, e, czy jak to mówiąc po polsku, menadżera sprzedaży. I to jest właśnie nasz nowy menadżer sprzedaży Marta, więc y, uwaga, teraz y, kiedy, to w sumie Marta miała mówić, a ja mówię, ale nieważne, y, teraz kiedy y, będziemy kontaktować się, czy będziecie się kontaktować y, z deweloperem bezpośrednio, będziecie mieli polską profesjonalną, polskojęzyczną obsługę właśnie w postaci Martuni i to jest bardzo duży plus, ponieważ nieraz pewnie, niektórzy bynajmniej, mieli kontakt z deweloperami za granicą i jakby zawsze pozostaje ta bariera językowa.
Mm.
W tym przypadku akurat, a ten deweloper nie buduje tylko tego, jak wiecie, projektu, buduje jeszcze przede wszystkim kolejny jeden na Patong, niesamowity, dwa tysiące czterysta unitów.
Tak jest. Ogromny. Ogromny.
Myślę, że go pokażemy następnym razem, może nawet w następnym tygodniu.
Jak najbardziej. Mhm. Mhm.
Dzisiaj Wam pokażemy ten, ale z punktu widzenia Marty, czyli naszego nowego menedżera sprzedaży, superwizera, jakkolwiek zwał, tak zwał. Martunia, ogólnie jak wrażenia z mieszkania, jak wrażenia w ogóle z, ze współpracy z Tajlandią, z Tajami?
Znaczy powiem Ci tak, no mieszkanie jest rewelacja. Przede wszystkim jesteśmy bardzo zadowoleni z lokalizacji, w której się znajdujemy, bo jednak wiecie, no inaczej też wygląda tutaj życie na co dzień, inaczej wygląda przyjazd tylko i wyłącznie na wakacje.
Okej.
Także będąc tutaj w samym centrum, gdzie mamy obok e, i, i sklepy, i wszystkie różnego rodzaju um, galerie, wszędzie gdzie chcemy pojechać, coś załatwić, wszystko mamy pod ręką, tak?
Galerie.
Na plażę jak jedziemy, no to mamy około piętnastu minut do dwudziestu, no powiedzmy już tak w, przeciągnijmy, natomiast jedziemy wtedy na cały dzień, nigdzie się nie śpieszymy i tam sobie spędzamy, że tak powiem, fajny, fajny dzionek.
Mhm.
Dlatego lokalizacja świetna. Pierwszy punkt, który tutaj e, mogę, mogę powiedzieć.
Jakby lokalizacja to jest samo centrum Phuket, to jest stolica Phuket, Phuket Town, czyli centrum finansowo-usługowe wyspy, tak?
No. Mm.
Galerie, szpitale, szkoły, akwaparki, różnego rodzaju restauracje, tego jest po prostu stare miasto, przepiękne stare miasto, tego jest po prostu tutaj pod korek, więc jeżeli ktoś się przeprowadza na stałe, tak, nie powiedzmy turystycznie, czy tam okazjonalnie będąc w Tajlandii, to Phuket Town jest idealnym miejscem do życia, gdzie można wyskoczyć tak jak to robimy od czasu do czasu, na przykład do galerii, na pyszne tajskie jedzenie za jakieś tam niewielkie grosze.
Mhm. Tak. No. Dosłownie grosze, tak? Jakby nie było. Um, kolejna sprawa taka, jeżeli chodzi o współpracę z Tajami. Są niesamowicie sympatycznymi, e, przemiłymi ludźmi, którzy no, pomagają we wszystkim, co tylko potrzebujemy. E, także współpraca z nimi też układa się rewelacyjnie. E, tak naprawdę podjęłam tą pracę dopiero ile? Półtora tygodnia temu? Do jakoś tak do dwóch, także jest to, że tak powiem, początek dla mnie.
Tak.
E, natomiast no, mam duże doświadczenie, jeżeli chodzi o, o, mm, o pozycję menadżerską, że tak powiem, i, i prowadzenie tutaj różnych wcześniejszych biznesów, dlatego też zostałam wybrana na tą pozycję i tak jak mówię, no jeżeli potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy, nie wiem, pytania, czy, czy, czy jakkolwiek, proszę.
Mhm. Profesjonalne informacje na temat
Bardzo proszę o kontakt ze mną. Nie wiem, czy Marcin poda e, później na sam koniec filmiku może um, maila, czy jakiś kontakt do mnie.
E, Podam jakiś pewnie, tak, podam jakiś pewnie kontakt, yy, czy tam ludzie po prostu, czy będę moich wszystkich, yy, tak, wysyłał, po prostu będę wysyłał wszystkich do ciebie.
Mhm. Bądź do ciebie i tak, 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 także... Mhm.
Natomiast a propos współpracy właśnie z Tajami, yy, w ogóle systemu yy, pracy w Tajlandii, czy sposobu yy, pracy w Tajlandii, oni, yy, tak jak możecie przypuszczać, Tajlandia jest takim dosyć wyluzowanym krajem, bardzo kulturalnym.
Hmm.
Ludzie zachowują się bardzo z wielkim szacunkiem do innego człowieka, ale też są bardzo, bardzo wyluzowani, bo u nas na przykład w biurze jednak wszystkie kobiety chodzą na obcasach. W biurach, prawda, w różnego rodzaju instytucjach, korporacjach, a tutaj
Tak, tak, jak najbardziej. Mhm. Tutaj każdy chodzi jak chce.
w klapkach, na bosaka, nie?
<laughs>
Normalnie.
Znaczy wiadomo, że jeżeli mamy jakiś biznes meeting i tak dalej, to wszystko jest na tip-top i zrobione tak, jak być powinno, natomiast na co dzień wszystko jest na luzie, każdy jest wyluzowany, tutaj nie ma żadnych, nie wiem, spięć.
Spotkania biznesowe. Tak. Profesjonalnie.
To nie jest Europa, tak? To nie, to nie wygląda na takiej zasadzie, tak, tak jak, tak jak to jest u nas, gdzie wiecie, no każdy chodzi um, i lepiej, lepiej nie podchodzić, że tak powiem.
Nie, nie tak na sztywno, nie? Z kijem. W... No.
Tutaj jest naprawdę wszystko na luzie.
Tak, tym bardziej, że, że ekipa jest bardzo zgrana, ponieważ jest dosyć często mm, organizowane jakieś kolacje, wypady, mm, takie integracje
Świetnie. Mhm, mhm. I to nie tylko i wyłącznie z teamem, tak samo robimy z klientami, także naprawdę to są dosyć takie bliskie, um, tak, tak.
familijne, nawet wręcz rodzinne stosunki, że tak powiem.
Tak, stosunki nawiązywane z klientami i, i, i tutaj też z pracownikami.
Jakkolwiek to nie zabrzmiało. <laughs> Ale jakby wiecie, co mamy na myśli. Dba się tutaj o klienta, prawda?
Tak, zdecydowanie. To jest przede wszystkim, zwłaszcza, że no słuchajcie, mamy taki projekt, który, z którym tak naprawdę już ruszyliśmy. Um, także no nie da się inaczej, no mówię, no też między innymi ja tutaj jestem po to, żeby jednak upewnić się, że jesteście w dobrych rękach i, <laughs> i będzie można o was zadbać, także no mówię.
No, a tego typu rzeczy jak, nie wiem, wyjazdy na lotnisko w standardzie, prawda?
Wszystko jest do ogarnięcia, nie ma problemu, tak jest. Mhm, mhm,
Każdy klient, który gdzieś tam jest nawet zainteresowany, niekoniecznie już dokonał decyzji o zakupie, ale jakby chce nawet zobaczyć naszą nieruchomość, jest po niego wysyłana limuzyna z kierowcą i jest odbierany z lotniska, dostarczany do hotelu, przywieziony tutaj do dewelopera, na jedną budowę, na drugą budowę i, i tak naprawdę kolacje jakiegoś różnego rodzaju meetingi, spotkania, to, to, to jest wszystko w pakiecie.
mhm. Znaczy, tak, tu chodzi o przedstawienie tego wszystkiego i żeby, poka- i żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, tak? To Mm, Przede wszystkim, jeżeli chodzi do rynku europejskiego, tu zupełnie, zupełnie wszystko inaczej wygląda.
Różnice w obsłudze. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o budynek A, na tą chwilę zostało dosłownie niewiele unitów, które jeszcze są do sprzedaży. W budynku B mamy troszeczkę więcej, natomiast...
Nie wiem, czy ludzie wiedzą, co to jest budynek A, budynek B, ci, którzy nas, ale ci, którzy nas na początku, pierwszy raz na przykład oglądają, generalnie akurat ta nieruchomość, którą Wam zresztą zaraz pokażemy, a którą zresztą możecie zobaczyć w, w poprzednich odcinkach w Phuket Town, ona praktycznie już jest, no, tak jest, <laughs> przepraszam, ale w tym momencie są wykończane takie rzeczy jak karaoke room, cinema room, coworking space, gaming room, siłownia i te wszystkie facilities, utilities, jak się mówi po angielsku, a po polsku udogodnienia.
A, przepraszam, no tak, myślałam... Mm. Dopieszczone. Dla nas wszystkich, tak jest. Także za chwilkę Wam pokażemy, na jakim etapie to jest, jak to wygląda. No i to będzie dosłownie skończone do końca tego miesiąca, także naprawdę fajnie dla wszystkich lokatorów mieszkających.
Bardzo się cieszę.
Jeszcze jedno, jeszcze chciałabym tylko napomknąć, słuchajcie, że ruszyliśmy też z e, możliwością wynajem, e, wynaj, wynajem, tak, wynajmu mieszkań tutaj e, już na miejscu.
No. Wynajmu?
Także tak samo, jeżeli kupujecie mieszkanie pod inwestycje, jesteśmy tutaj po to, żeby Wam pomóc w wynajęciu i też w pisaniu um, umowy, tak, i
Tego co wiem, to już teraz są podpisywane, tak, podpisywane umowy z osobami, które nabyły tutaj unity, umowy na wynajem, ponieważ odrębna jednostka od dewelopera będzie pomagać w wynajmowaniu tych naszych unitów, także my tym nie, nie będziemy się zajmować, a oni jakby za dziesięć procent wartości będą dla nas to robić. Fajne jest to, że też tworzymy taką polską naprawdę super społeczność, ponieważ wielu z Was, czyli osób, które kupiło już unity u nas, spotkamy się na Sylwestra. Wielu z Was już się zapowiedziało właśnie, że przylatuje w tym terminie. Nie mogę się doczekać, ponieważ właśnie z takimi sympatycznymi ludźmi, między innymi jak Marta, jak Piotr, ja też staram się oferować unity osobom, które naprawdę jakby wzbudzają moją sympatię. To też nie jest tak, że, że chcę po prostu, żeby każdy tutaj zamieszkał, żeby każdy był moim sąsiadem, bo przecież będziemy ze sobą żyli długo, a, a chodzi o to, żeby też i było miło, i sympatycznie. No okej, także jak sami widzicie, jeżeli chcecie spędzić Sylwestra z nami na dachu, tutaj gdzie spędzaliśmy też moje urodziny, wrzucę Wam link do filmiku, do shortsa, który akurat był z tego wydarzenia. To zapraszam do kontaktu. Zostało jeszcze bardzo niewiele unitów, jedno sypialniane, jak to się mówi, one bedroom two bedroom i też jakieś studio, dwa albo trzy studia, takie trzydzieści parę metrów.
Two bedroom i trzy.
I to tyle. I przenosimy się, słuchajcie, na kolejny projekt na Patong za jakieś parę miesięcy, ponieważ tam ruszamy ostro z budową. A tymczasem co, Martunia? Lecimy pokazać, tak?
Idziemy. Tak, jak najbardziej.
Chodź, pokażemy, pokażemy Wam, jak wygląda zaplecze, w cudzysłowie, do życia w Tajlandii, no, w takim budynku jak nasz.
Chodźmy.
Ok?
Zapraszamy.
No okej, słuchajcie, jesteśmy na siódmym piętrze w budynku B, gdzie są wszystkie facilities, utilities, czyli udogodnienia. Pokażę Wam tylko, jak wygląda basen. Petarda, nie? Martunia, powiedz nam, co tu się znajduje, co tu się od
Od, od, tak. Pomieszczenie, które widzicie zaraz, zaraz zobaczycie właściwie, to będzie a la bar, tak? Czyli
bar, te plus gaming room, plus, yy, plus, po, plus kącik dla dzieciaków.
dla dzieci takie pomieszczenie, taki kącik, tak?
Wrzucę Wam zaraz y, też y, zdjęcia.
Dlaczego to jest wykonane? Z tego względu, że chcieliby, żeby jednak ludzie się integrowali i mieli miejsce, gdzie mogą przyjść sobie, usiąść, napić się czegoś, posłuchać muzyki i to jest właśnie robione tak dla nas, nie?
Jasne. Chodź, chodź pokażemy.
No to zapraszamy, tak jest.
No, e, barek. Słuchajcie, można się napić kawy i nie tylko. Martunia, chodź. E, e, tutaj będzie bilard, tak? Z tego co wiem.
Tutaj będzie bilet po środku, wielka sofa z boku i z tyłu taki kącik dziecięcy.
Bilard, czyli wielka sofa, o.
Widzicie to takie właśnie z tyłu, um, jak przy, no, przesuniesz troszkę. To będą te takie kuleczki do zabawy dla dzieci, także taki kącik dla dzieciaków, gdzie mogą sobie usiąść, posiedzieć, pobawić się, a my możemy się napić, tak?
Tak jest.
W tym czasie.
Kawy, nie? Na przykład.
No, niech będzie.
<laughs> Niech będzie. E, tutaj co mamy?
Tu mamy karaoke room.
Karaoke room. Słuchajcie, nawet podłoga jest wyciszona, już nie mówiąc o tym, że ściany. E, ściany są wyciszone, także e, no przy okazji będziemy tutaj w Tajlandii, w Azji jest bardzo popularny, e, bardzo popularne karaoke, także jakby mogło zabraknąć u nas w budynku właśnie pomieszczenia do karaoke.
Tak jest. Chodźmy dalej.
Chodźmy dalej. Co mamy?
Kolejnym pomieszczeniem, które już prawie że jest gotowe, wszystko będzie gotowe na, na, na koniec miesiąca.
Na koniec miesiąca września, bo nie wiadomo, kiedy będziecie oglądali ten film, września dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Września. Tak jest, dzisiaj mamy czternaste. C E O Working Space, kochani, także zobaczcie, jak to wygląda.
Coworking space, czyli takie pomieszczenie do pracy. Okej. Okay. Wszędzie mamy kontakty, wszędzie możemy się podłączyć z laptopami. Tutaj mamy jakąś sofę, tak?
Tak, tu mamy sofę, będą stoły, będą biurka tutaj z tyłu też umiejscowione, także miejsce dla pracy, gdzie można sobie usiąść, na spokojnie posiedzieć. Jeżeli nie mamy miejsca w unicie, tak samo pracujemy zdalnie, siadamy sobie tutaj, pracujemy cały dzień i nie ma żadnego problemu, tak?
Robimy kawkę i, aha, i, i działamy, nie? Co dalej mamy?
Mamy jeszcze jedno pomieszczenie, to jest cinema room. Chodźmy, zobaczmy, jak to wygląda, bo to naprawdę robi wrażenie.
Czyli cinema, co znaczy po angielsku?
No to mamy salę kinową, tak?
Salę kinową. Ja cię.
Także zobaczmy, jak to, jak to jest wykonane.
Dobra.
Wejdę pierwszy. Y, tak to wygląda, słuchajcie. Y, dosyć ciemne pomieszczenie, ale to chyba o to chodzi na kino zresztą. Tutaj będą cztery kanapy. Tak.
Mamy taki lekki mały podejścik zbudowany, nie wiem, czy to widzicie, także jednak te miejsca siedzące są troszkę tak bardziej u góry, w stronę ekranu, który będzie tutaj na tej ścianie, tak?
Aha.
Um, tak.
Y, tutaj będzie tak, tutaj będzie ekran, tutaj będzie y, rzutnik u góry, y, tutaj będą kanapy i będziemy sobie mogli y, popcornik i lecimy z jakimś, z jakąś nowością na Netflixie.
Dokładnie. Mamy jeszcze siłownię. Siłownię jeszcze nie, pokazuj- nie pokazujemy. Zaczekamy do samego końca, aż będą urządzenia postawiane.
Przy, te, są zamówione właśnie z Bangkoku, y, mają niebawem przyjść.
Mhm.
Więc tak jak mamy informację do końca miesiąca, do końca września mamy wszystkie e, udogodnienia w tych dwóch budynkach mieć, e, mieć gotowe, łącznie z e, już takim konkretnym grillem na dachu e, w budynku, w budynku A.
Tak.
A Polacy lubią grillować. Martunia, to co? Chyba na, na dzień dzisiejszy to wszystko. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy spotkamy się właśnie w okolicach grudnia, w okolicach świąt Bożego Narodzenia, w okolicach Sylwestra, żeby rozpocząć imprezę tutaj u nas właśnie na dachu, pogrillować sobie, skorzystać ze wszystkich ciekawostek, udogodnień, pochillować trochę od rana, a potem pójść pobawić się na...
Mm. Ja myślę, że zaczniemy już za miesiąc właściwie z tymi grillami, z tym wszystkim, no bo sezon się zaczyna, także wiesz, no piękna pogoda, słoneczko od rana do wieczora, coś pięknego, naprawdę.
Na... Kurde. No, no, namówiłaś mnie.
Przyjeżdżajcie, zapraszamy.
<laughs> No dobrze, słuchajcie, to tyle. Dziękuję Ci, Martunia, za update dzisiejszy.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No i co? Zostawcie suba, bądźcie z nami, wiecie gdzie mnie znaleźć.
Do usłyszenia.
Yo, hej!